Projekt budżetu na przyszły rok przyjęty. Gospodarka w tym roku w wyśmienitej formie. Co nas czeka? O tym za chwilę porozmawiam z moim gościem. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Obiektywnie o Biznesie, a ze mną w studio Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców R P. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To co, zaczynamy od tego budżetu, który no, chyba jest dość optymistyczny, czy od tego, że tak optymistycznie mamy w gospodarce?
Może zacznijmy od tych najbardziej optymistycznych informacji, czyli gospodarki. Jesteśmy jako kraj gwiazdą europejskiego wzrostu gospodarczego od dwóch dekad, a ten rok znowu bardzo pozytywnie wygląda. Prognozy na przyszły rok są nad wyraz optymistyczne i tu się kończy część optymistyczna, ponieważ ja uważam, że w przyszłym roku możemy mieć problem ze wzrostem P K B ponad trzy procent.
To zanim wybiegniemy na ten przyszły rok, to powiedzmy o tym, co się teraz wydarzyło, bo jakby ekonomiści przewidywali, jeśli chodzi o kwartały, no, dwa przecinek osiem. Rok do roku wyszło, że drugi kwartał zamknął się wzrostem trzy przecinek dwa. Co wpływa na, na taki wzrost? Czy, czy nasza legendarna konsumpcja?
Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawe, że my, kiedy mówimy o P K B, to mówimy o tym, kto kupuje ten produkt, który wytwarzamy. Ale produkt krajowy brutto to jest produkt, to jest efekt wytwarzania i tak naprawdę wytwarzanie zależy nie od tego, ile chcemy kupić, tylko od tego, ile możemy wyprodukować. To są takie systemy połączone. Więc kiedy mówimy od strony takiej popytowej, kto zakupił produkty wytworzone w gospodarce, no to ten rok, zgodnie zresztą z przewidywaniami, jest rokiem boomu konsumpcyjnego. Ten boom konsumpcyjny wynika z gwałtownego wzrostu dochodów, bo płace rosną w tym roku około dwanaście procent, wiedzione niemal dwudziestoprocentową podwyżką płacy minimalnej drugi rok z rzędu. Ta podwyżka ma o tyle zwiększoną siłę rażenia, że zarabiają już ćwierć Polaków pracujących na etacie, względem jedenastu procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc siła tego czynnika bardzo przybrała na znaczeniu. Oprócz tego mamy szczodrą waloryzację rent i emerytur, mamy podwyżki dla nauczycieli od przedszkola do studiów wyższych, mamy y, podwyżki w sferze budżetowej i mamy sześćdziesięcioprocentową waloryzację pięćset plus. To wszystko składa się w ogromny boom dochodowy, który wynosi prawdopodobnie realnie ponad siedem procent. I to oznacza, że pięcioprocentowa dynamika konsumpcji pozwala nam ciągle jeszcze trochę oszczędzać. A zatem mamy jednocześnie trochę oszczędzania i boom konsumpcyjny.
Czy można powiedzieć, że no rewelacyjne informacje z gospodarki?
Rewelacyjne informacje byłyby wtedy, gdybyśmy nie mieli wątpliwości, że ten nasz apetyt konsumpcyjny, a także oby się pojawił apetyt inwestycyjny, uda się zaspokoić na bazie krajowej produkcji.
Dlatego, że z chwilą, kiedy zamiast kupować to, co wytworzyliśmy sami w naszej gospodarce, zaczynamy importować, to wszystkie te popytowe impulsy z wewnętrznej, z gospodarki zaczynają odejmować się równocześnie od P K B w ramach importu. I to oznacza, że gospodarka przestaje rosnąć, pojawia się deficyt na rachunku handlowym i na naszym rozbuchanym popycie korzystają wtedy gospodarki zewnętrzne. To jest dzisiaj scenariusz ryzyka, dlatego że my nie budujemy możliwości podażowych w gospodarce. Inwestycje w Polsce od lat są na bardzo niskim poziomie. W zeszłym roku nie sięgnęły osiemnastu procent, kiedy w Czechach, na Węgrzech czy w Rumunii przekraczały dwadzieścia siedem procent albo były ciut poniżej.
No,
A taki deficyt inwestycji w Polsce to jest trzysta pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie. To jest to, jakbyśmy chcieli się porównywać z tamtymi krajami, to musielibyśmy no, co roku popełniać inwestycje, z których jednoroczny flow wystarczy na zbudowanie w Polsce poważnej elektrowni atomowej w całości. Więc to jest bardzo duży problem i w tym roku inwestycje no niestety spowalniają. I to, co jest ciekawe też w danych o P K B, to, że to spowolnienie inwestycji, które jest ewidentne w sektorze przedsiębiorstw, nawet tych dużych przedsiębiorstw, które zwykle były lokomotywą inwestycji w Polsce, a w tym roku inwestują w pierwszym półroczu pięć i pół procent mniej niż w analogicznym okresie roku poprzedniego, to te firmy, te, te inwestycje w Polsce w rachunku P K B wyglądają dużo lepiej. Mamy tam delikatne wzrosty, a to oznacza, że któryś z innych silników inwestycji musiał zadziałać. Mamy co najmniej trzech podejrzanych. Jeden to jest małe firmy, tutaj nie zakładam jakiegoś boomu boomu inwestycyjnego. Drugi to jest sektor publiczny i trzeci to jest sektor samorządowy. I w ramach tego sektora publicznego, państwowego mamy zakupy uzbrojenia. I moja hipoteza jest taka, że to, co ratuje w tej chwili trochę inwestycje, to jest, to są zakupy uzbrojenia, tylko znowu pamiętajmy, że to, co kupimy z zagranicy, powiększa inwestycje, pomniejsza eksport netto z umiarkowanym wpływem na P K B.
uh-huh. No a na to nakłada się jeszcze kłopoty gospodarki niemieckiej, która jest naszym głównym partnerem handlowym, więc eksport tam też maleje. No, trochę nas ratuje eksport na Ukrainę, ale on nie równoważy tego. W związku z czym, co może być no, taką siłą napędową w przyszłym roku? Środki unijne, K P O?
No właśnie, nadzieja jest wielka na to K P O. To, czego chyba trochę nie doceniamy, to jest skala obniżenia tego boomu konsumpcyjnego. Te wspaniałe dynamiki, które obserwujemy w tym roku, w przyszłym roku będą bazą, od której będziemy liczyli dynamiki przyszłoroczne. Jeżeli weźmiemy to pod uwagę, a płace w przyszłym roku wzrosną o sześć do siedmiu procent przy inflacji rzędu czterech do pięciu procent, to oznacza, że dochody ludności I to te z pracy, a te pozostałe mogą mieć nawet mniejszą dynamikę, dochody z pracy będą miały dynamikę realną rzędu dwóch procent.
Uh-huh.
Nie siedmiu, nie ośmiu, tylko dwóch. A to z kolei w moim przekonaniu oznacza, że konsumpcja prawdopodobnie w przyszłym roku nie będzie w stanie dodać więcej niż dwa punkty procentowe do wzrostu P K B. Z tym eksportem może być bardzo różnie. Wszyscy chcielibyśmy, aby gospodarka niemiecka i z nią cała europejska i polska odżyła, ale to jest scenariusz dalece niepewny, bo ciągle cierpimy na ból stawów i mięśni wywołany ciężką chorobą, jaką, która nazywa się Rosja. Cierpimy też ze względu na intensywną konkurencję dóbr japońskich po gwałtownej dewaluacji jena, która miała miejsce. Cierpimy na bardzo gwałtowną wzrost konkurencyjności Chin. To wszystko powoduje, że tej gospodarce europejskiej i niemieckiej trudno jest wydobyć się z dołka, a więc liczymy na inwestycje. I teraz te inwestycje od strony takiej sukcesu rządu w tym, jak jest w stanie pociągnąć te pieniądze z Unii Europejskiej, one tworzą ogromne nadzieje i te nadzieje są wyrażane przez bardzo wielu ekonomistów. Ja, siedząc bliżej środowiska przedsiębiorców, słyszę, że K P O zaczęło być postrzegane jako źródło zagrożenia. To znaczy bardzo często jest tak, że wnioski złożone nawet ponad rok temu ciągle pozostają nierozpatrzone. Firmy nie wiedzą, czy będą mogły realizować za środki unijne te pieniądze, te inwestycje, czy nie, a zegar tyka. Zegar tyka na przykład niektóre inwestycje.
Zostaje coraz mniej czasu na to, żeby te inwestycje zrealizować.
Dokładnie, jeżeli na przykład inwestycja w modernizację, w budowę magazynów żywności miała trwać do końca dwudziestego piątego roku, czyli dwa lata w założeniach biznesowych, a teraz zostało niewiele ponad rok i ciągle nie ma rozstrzygnięć, to firmy zastanawiają się, co wyciąć z tej inwestycji albo czy nie wyciąć jej w całości, bo sankcją za nieskończenie choćby kawałka inwestycji jest konieczność zwrotu całej zaliczki albo nieotrzymanie całe, całe, całości środków.
Uh-huh.
I to oznacza, że łatwiej jest w tym czasie kupić maszyny, urządzenia, które stoją na półce w salonach o producentów, ale dużo trudniej jest na przykład zbudować halę produkcyjną, wyposażyć jej, szczególnie, że ani sektor odpowiedzialny za dotacje publiczny, ta część sektora odpowiedzialna za dotacje, ani przedsiębiorcy nie kontrolują tysięcy urzędników, armii urzędników, którzy mogą na przykład głupimi sprawami pożarowymi zablokować finalizację formalną takiej inwestycji, oddanie jej do użytku. Podsumowując, wydaje się, że to K P O nie będzie aż tak wielkim motorem, jakbyśmy chcieli. Pamiętajmy, że inwestycji i nakładów brutto na środki trwałe w naszej gospodarce, mimo że to jest tylko te siedemnaście procent P K B, jest około sześciuset miliardów, nawet ponad w tej chwili sześćset miliardów złotych rocznie. Natomiast całe K P O to jest dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych i to jest rozsmarowane. W czterdziestu procentach odbędzie się po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, bo to są środki Z kilku, pięciu programów, w których warunkiem otrzymania przez polskie państwo finansowania z Unii Europejskiej jest podpisanie w Polsce umów z beneficjentami, a nie zrealizowanie inwestycji. Więc w rachunkach narodowych te inwestycje będą powstawać w latach dwadzieścia sześć, siedem, osiem i tak dalej.
sześć, siedem.
Więc zostaje tylko sześćdziesiąt procent z tych dwustu sześćdziesięciu miliardów. To już jest kwota rzędu stu pięćdziesięciu miliardów. Ona miała się rozłożyć na dwa lata. Pytanie, w jakim, w jakim stopniu będziemy w stanie z niej skorzystać. Nawet jeżeli ona się rozłoży średnio na siedemdziesiąt miliardów rocznie, no to to będzie impuls dla inwestycji rzędu dziesięć procent. A zatem jeżeli taki, taki komponent, który w tej chwili ma siedemnaście, nie, nawet w pierwszym półroczu szesnaście przecinek cztery procent P K B, urośnie o dziesięć procent, to to jest wzrost o jeden przecinek sześć dziesiątych punktu procentowego P K B i taka może być maksymalna kontrybucja inwestycji do P K B, jeżeli wszystko pójdzie bardzo optymistycznie, a coraz więcej sygnałów z biznesu płynie takich, że ten korek decyzyjny po stronie rozpatrywania wniosków, po stronie rozpisywania nowych naborów może doprowadzić do tego, że skończy się kapiszonem, a nie strzałem z armaty.
Do, dobrze. No dobrze, to, to, to przy K P O stawiamy znak zapytania, przy konsumpcji stawiamy znak zapytania, to nawet chyba jeszcze większy niż przy K P O, no to co może być tym na, napędem gospodarki?
No, zostaje ten czynnik eksportu netto, siły zagranicznych gospodarek i popytu na nasze produkty, ale wszystko wskazuje na to i z tego wynika właśnie moja prognoza, że bardzo ambitne prognozy wzrostu, które w tej chwili już licznie przekraczają cztery procent, mogą zostać po prostu niespełnione. Ja prowokacyjnie rzucam, że wzrost gospodarczy w przyszłym roku nie przekroczy trzech procent.
Na ten rok prognozuje pan?
Na ten rok moja prognoza to trzy i pół procent, ona się nie zmieniła w trakcie i ta prognoza właśnie opierała się o ten boom konsumpcyjny, który chyba w konsensusie był.
Niedużo nam już zostało do tego, żeby, żeby go osiągnąć.
No troszkę zostało, to musi być szybszy wzrost w drugiej połowie roku, dlatego że pierwsza połowa roku była słabsza. Natomiast te, ten boom dochodów ludności, którego chyba konsensus trochę nie doszacował ze względu na ten wzrost znaczenia płacy minimalnej, wydawało mi się dość oczywisty.
Mhm.
I tak trochę per analogia, skoro w tym roku ten efekt tak mocno zadziałał w jedną stronę, to dlaczego w przyszłym roku tak gwałtowne obniżanie dynamik ma skutkować jakimś mitycznym status quo w, we wzroście gospodarczym?
No. No dobra, to przejdźmy do budżetu, bo budżet został chyba oceniony w miarę pozytywnie. Że minister oczywiście, no niby jest cztery przecinek osiem, tak, deficyt, niby są duże transfery, czy też skonsolidowanie budżetu i stąd jest ogromna kwota, która budzi emocje po stronie, po stronie pożyczek, czy, czy pieniędzy, które budżet będzie musiał dodatkowo gdzieś znaleźć na rynku. Ale ogólnie raczej chyba wszyscy mówią, budżet jest okej.
No, byłem bardziej pozytywny po konferencji prasowej niż jestem po lekturze projektu ustawy i uzasadnienia. Oczywiście są elementy, które na pewno warto pochwalić. Takim elementem jest próba no, zbliżenia się do sytuacji, kiedy finanse publiczne są przejrzyste, a budżet państwa zarządzany jest centralnie w ramach budżetu państwa, a nie po różnych parafunduszach. Natomiast jest to droga bolesna, daleka i zrobiliśmy na niej może kilkanaście procent drogi. Z takich rzeczy, które zasługują na pochwałę, to na pewno decyzja, żeby przekazywać mniej obligacji skarbowych podmiotom typu N F Z, Telewizja Polska czy wyższe uczelnie. Ta praktyka bardzo mocno się upowszechniła w ostatnich latach, a ona była szkodliwa z punktu widzenia Skarbu Państwa, dlatego że dla takich statystycznych efektów związanych z tym, że tak przekazany wydatek nie jest wydatkiem budżetowym i nie wchodzi do wydatku i deficytu budżetowego według polskiej metodologii deficytu, za to płaciliśmy wyższe koszty, dlatego że podmioty, nieumiejętne podmioty, nie operujące na rynkach finansowych, dostawały naprawdę pokaźne ilości obligacji, które sprzedawały w rynek potencjalnie po nieoptymalnych cenach, dodatkowo psując ten rynek ministrowi finansów, który miał do sprzedania swoją paczkę tych obligacji. Więc to jest przykład, dlaczego to jest dobre. Drugą, drugim elementem, którego się doczekaliśmy wreszcie po dwudziestu latach, to jest dołączenie do budżetu planów finansowych funduszy w B G K czy, czy planów finansowych P F R, które stały się takim drugim ośrodkiem wydatkowym.
Drugim budżetem, można czasami powiedzieć. No.
Tak, i ciągle funkcjonuje ten Fundusz Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście z pięćdziesięcioma przeszło miliardami planowanych wydatków w przyszłym roku, mimo że o COVID dziewiętnaście większość z nas zapomniała. I no, niestety ten, te plany nie są załączone do samej ustawy budżetowej, gdzie byłyby rodzajem zobowiązania, za które odpowiada konstytucyjnie minister finansów, tylko one zostały dołączone do uzasadnienia do ustawy. Odpowiedzialności nie ma,
Czyli na razie minister finansów informuje, ale nie bierze odpowiedzialności.
ale przynajmniej wiemy i nie musimy szperać po ponad dwudziestu sprawozdaniach finansowych, żeby znaleźć te same dane, które kiedyś trzeba było naprawdę na nie nieźle polować. No to, co się niestety nie da ukryć, to jest fakt, że mimo tych wysiłków yy, różnica między długiem według metodologii polskiej a długiem według metodologii unijnej, która jest taką najprostszą miarą tego, ile deficytu jest poza ukryte, nie używam słowa ukryte, bo ono nie jest ukryte, one jest, są dane, tylko bardzo trudno je znaleźć, one nie są tak przejrzyste i szczerze mówiąc nawet w gronie ekspertów czasem nie zgadzamy się, jak niektóre liczby interpretować.
Ukryte.
Natomiast ta różnica, która wynosiła niecałe jedenaście procent w, według ostatniego odczytu, urośnie według projektu budżetu na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku do o jeden i dwie dziesiąte punktu procentowego P K B, czyli o ponad dziesięć procent w relacji do P K B i o ponad sto miliardów złotych nominalnie znowu urośnie nam ta kwota, która jest poza budżetem. Więc o konsolidacji do końca mówić nie możemy. Nie możemy również powiedzieć o tym, że ten budżet jest ciasny. Deficyt według metodologii polskiej wyniesie siedem, deficyt budżetu wyniesie siedem i trzy dziesiąte procent, a deficyt sektora finansów publicznych pięć i pół procent. Żeby być fair, to trzeba moim zdaniem do oceny tego budżetu odjąć taki prosty efekt wojny, bo jeżeli przeznaczamy na wydatki zbrojeniowe więcej niż dwa procent P K B, do których się zobowiązaliśmy w ramach NATO, no to tą nadwyżkę, za którą wina ponosi wojna, warto sobie, że tak powiem, odjąć, tak? I tutaj ciekawa informacja, która nie wynikała w żaden sposób z konferencji prasowej, ale z kwitów wynika, jest taka, że owszem, wydatki zbrojeniowe wynoszą cztery i siedem punktu procentowego P K B, ale to są wydatki według metodologii polskiej w budżecie. Według metodologii unijnej te wydatki są sporo mniejsze i wynoszą trzy i dwie dziesiąte procent P K B. Różnica wynika z wydatków na zbrojenia. One w budżecie to jest dziewięćdziesiąt osiem miliardów złotych, a według metodologii unijnej to jest tylko trzydzieści siedem miliardów złotych na zakup uzbrojenia. Skąd ta różnica? Bo w metodologii unijnej podchodzimy memoriałowo do tego, co zostało dostarczone, a w metodologii krajowej podchodzimy kasowo do tego, co zostało zapłacone. I ta różnica między dostawą a zapłatą to jest szczodra, więc jeżeli odejmiemy od deficytu siedem i trzy dziesiąte procent tą nadwyżkę między cztery przecinek siedem a dwa, to wychodzi nam, że deficyt taki znormalizowany o efekt braku wojny to byłby cztery przecinek sześć procent deficyt budżetu, a taki deficyt sektora pięć i pół pomniejszony o te jeden przecinek dwa nadwyżki między trzy przecinek dwa a dwa procent, to on wyniósłby cztery przecinek trzy procent.
A zapłaceniem? Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli taki pom-, po-, znormalizowany o efekt wydatków zbrojeniowych deficyt w Polsce jest między cztery przecinek trzy a cztery przecinek sześć. On się wtedy wyraźnie zbliża, nie jest, nie ma takiej wielkiej różnicy i to pokazuje, że luźne finanse publiczne mniej więcej w połowie wynikają z wojny, a z drugiej połowy ze szczodrości, ponieważ jest to budżet, jak ja go nazywam, wojenno-wyborczy. Mamy za chwilę wybory prezydenckie, rząd realizuje liczne obietnice i nie ma takiej twardej konsolidacji obok wydatków, które są bardzo potrzebne, jak ochrona zdrowia, gdzie wydatki rosną o trzydzieści miliardów, jak budowa elektrowni atomowej, gdzie rozpisano plan wydania sześćdziesięciu miliardów złotych do dwa tysiące trzydziestego roku.
Mhm.
Pojawiają się takie wydatki, które moim zdaniem są kontrowersyjne, jak choćby renta wdowia, które będą eksplodować po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, kiedy już nie ten rząd będzie spijał efekty takiego boomu rozdawniczego.
No tak, ale premier I, i minister finansów powiedział, nic co zostało dane nie zostanie odebrane, więc też ten budżet był tak konstruowany, a trochę zostało danych obietnic wyborczych, no, przy poprzednich wyborach, więc teraz też rządzący je realizują. Realny jest ten budżet? To jest budżet, który się zepnie? Nie, nie, nie będzie jakiegoś kłopotu?
To jest jak najbardziej realny budżet, on się zepnie. Skutki uboczne są dwa. Jeden skutek uboczny jest taki, że dług do P K B już w przyszłym roku ma według tych założeń osiągnąć pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent według metodologii unijnej, co oznacza, że w kolejnym roku zderzymy się z kryterium z Maastricht, a jeżeli będzie postępować konsolidacja, czyli wyrównywanie różnicy między długiem państwowym polskim a długiem według metodologii unijnej, to lada moment zderzymy się z ograniczeniem konstytucyjnym. Drugi efekt jest taki, i tego się nie da oszukać w żaden sposób, jeśli chcemy wydać więcej niż budżet dostaje, to trzeba te pieniądze pożyczyć. Potrzeby pożyczkowe budżetu w przyszłym roku rosną z y, poziomu dwustu dwudziestu na poziom trzystu siedemdziesięciu miliardów złotych. Gigantyczny wzrost.
Będzie gdzie te pieniądze pożyczyć?
No już wiadomo, że według założeń w tym roku dziesięć procent tylko ma być pozyskiwane długu z zagranicy, w przyszłym roku to jedna trzecia, więc rząd chyba sobie zdaje sprawę, że będzie bardzo trudno na polskim rynku te pieniądze pozyskać i już w tej chwili zakłada, że będziemy zadłużać się za granicą.
Mhm.
No, jest to budżet y, zamaszysty, śmiały, nie jest to budżet y, z wężem w kieszeni, ale biorąc pod uwagę obecną y, sytuację geopolityczną i społeczną, trudno się dziwić rządowi, że nie zamienił się tutaj w dusigrusza.
Panie Kamilu, ostatnie pytanie i proszę o, o, o szybką odpowiedź. Stopy procentowe będą obniżane szybko, czy raczej tak na spokojnie, jak to było zapowiadane, że połowa do przyszłego roku?
Stopy procentowe wróciły do realnych poziomów dodatnich. pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent stopa, inflacja w granicach pięciu procent, czyli różnica jest w tej chwili dodatnia. To jest pierwszy raz od chyba dwa tysiące osiemnastego czy dziewiętnastego roku, kiedy ta różnica znowu jest dodatnia. Kiedyś, kiedy inflacja wymykała się ponad cztery procent, nie podnoszono stóp z poziomu półtora procent przy tym samym prezesie N B P. Dzisiaj stopy pięć przecinek siedemdziesiąt pięć wydają się adekwatne. Gdybym ja siedział w Radzie Polityki Pieniężnej, to prawdopodobnie byłbym za tym, żeby już pod koniec tego roku, po decyzjach Fedu i E C B, zdecydować się również na drobną, sygnalną obniżkę stóp, że powoli też będziemy schodzili, choć wolniej niż inne kraje. Natomiast myślę, że w przypadku Narodowego Banku Polskiego droga do pierwszych obniżek jest jeszcze dość daleka.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę.
Moim i państwa gościem był Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców R P.